Stresujesz się angielskim, to mam dla ciebie patent, jak się przestaniesz za sekundę stresować angielskim. Podam ci na przykładzie. Ja za każdym razem, kiedy mam występować publicznie, czy to w języku polskim, czy w angielskim, ale sporo występuję ze względu na mój zawód przedsiębiorcy, to za każdym razem się stresuję. Ale ostatnio złapałem się na tym, że Wiktor, przecież zrobiłeś to, to czyli wystąpienia publiczne, trzysta do pięciuset razy w życiu. To są niezbite dowody na to, że potrafisz występować publicznie. Nie musisz się motywować, nie musisz się inspirować, nie musisz się nakręcać, wystarczy, że spojrzysz na dowody. I teraz ty spójrz na to, ile lekcji przerobiłeś, ile kursów przerobiłeś, ile razy dałeś sobie radę w komunikacji po angielsku, ile razy się dogadałeś, czy to z native'em na wakacjach, czy to ze współpracownikiem z innego kraju w pracy, ile razy wybrnąłeś z sytuacji tej albo innej językowo i wszystko jest ok. Nie straciłeś roboty, nie zwolnili cię, nie umarłeś, nie padłeś na zawał i tak dalej, i tak dalej. Więc wszystkie te sytuacje to jest twój materiał dowodowy, który w tym wewnętrznym sądzie, który prowadzisz cały czas, gdzie ty jesteś i sędzią, i katem, i oskarżonym, możesz cały ten sąd wyrzucić na śmietnik, ponieważ rozprawa została zasądzona, że potrafisz, bo masz niezbite dowody, wystarczy, że je zobaczysz.